Witamy w nowym sklepie Chujonka, gdzie są to znaczy zajebiste ceny i produkty, kinderki ekipy. Idealne na prezent, dobre i smaczne, Fris poleca, 25 zł, nowość, gra Baldi Basics, od DawiziuKa, na komputer, jak zrobisz chociaż jedno zadanie źle, to Baldi ci nogi z dupy powyrywa, tylko 250 zł i 60 groszy, ekologiczna lampa, stylowa i ładna, promocja o aż 10 groszy, tylko 80 zł i 10 groszy, mega okazja, nowoczesny telefon, bardzo ładny styl bananowy, słuchawki gratis, tylko 834 zł i 85 groszy, karta Nvidia RTX 6090, 100 000 FPS-ów w Minecrafcie, chłodzenie, idealna do twojego komputera, co widać na zdjęciu, tylko 9500 zł, świeże grzybki, zbierane przez nas, więc masz pewność, że się nie zatrujesz, smaczne i zdrowe, promocja o 2 grosze, 70 zł i 50 groszy, rower sportowy, idealny na jazdę w ciepłe dni, wygodna kierownica, dobry prezent na komunię czy na urodziny, super cena, tylko 1200 zł i 80 groszy, maluch traktor, 100 koni mechanicznych, tani, nowoczesny, wygodny, super cena tylko 70 tysięcy złotych, mega okazja, karma dla kota Whiskas, z szczurem w sosie, pożywna karma dla twojego pchlarza, dobra marka, Mruczek poleca, tylko 54 zł, chips Lay's o smaku piwa, smak zajebistego piwa kuflowego, Mietek poleca, super cena tylko 14 zł i 50 groszy, elegancka buda dla psa, ocieplana, duża, wygodna, twój pies będzie zadowolony, nowość 500 zł. Zapraszamy do naszego sklepu, gdzie zawsze jest co kupić i w dobrej cenie.